Budzenie się rano jest straszne, ale istnieje dziesięć faktów, które przetestowałem i które wam w tym pomogą, także zapraszam do obejrzenia tego odcinka. I zostaw polubienie, ponieważ naprawdę się starałem. Dlatego po pierwsze musisz wiedzieć, że statystycznie najlepszy sen jest pomiędzy dwudziestą drugą a szóstą rano. Otóż badania pokazały, że osoby śpiące w tych godzinach mają najwięcej energii w ciągu dnia. Dlatego jeśli możesz, to ustaw swój zegar biologiczny na tę godzinę. Po drugie, czym dłużej będziesz spać w wyznaczonych godzinach, tym rzadziej będzie ci potrzebny budzik, ponieważ nasz organizm wbrew pozorom mierzy czas od snu do pobudki. Kiedy jest ona w naszym naturalnym zegarze, to nasz mózg będzie spiskował z całym ciałem, aby cię obudzić, zanim zadzwoni budzik. Przykładowo ja na przestrzeni sześciu lat mojej edukacji zaspałem do szkoły jedynie raz, ale zanim to się wydarzyło, zawsze budziłem się o wyznaczonej godzinie i wyznaczonej minucie. Po trzecie, jeśli budzik wciąż cię dobudza, to ustaw go na tyle wcześniej, aby zdążyć zrobić dla siebie coś miłego, jak dobre śniadanie lub sport, ponieważ wbrew pozorom przydaje się to w ciągu dnia. Po czwarte, jeśli nie możesz zasnąć, policz do stu. To wyzerowuje twoje myśli i sprawia, że zanim doliczysz do stu, twój mózg zacznie spać. Po piąte, mówiło się, że wypicie dwóch szklanek wody przed snem zapobiega atakom serca, ale badania pokazują, że to nieprawda, jednak nie zmienia to faktu, że odpowiednie nawodnienie wspomaga sen. Dlatego w ciągu dnia wypij co najmniej dwa litry wody. Po szóste, to normalne, że ludzie się budzą pomiędzy trzecią a czwartą w nocy, ponieważ nasze ciała są najzimniejsze i dopiero zaczynają się ogrzewać. Ale grunt to zignorować ten fakt i iść spać dalej. Po siódme, nie ignoruj potrzeb, które złapią cię w trakcie snu, ponieważ kiedy organizm musi coś wydalić lub ulec przyjemności z przymusu, to szanse na zaśnięcie spadają z każdą minutą. Po ósme, według badań z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku temperatura twoich stóp i dłoni świadczy o tym, jak długo będziesz zasypiał. Okazało się bowiem, że osoby z cieplejszymi stopami i dłoniami statystycznie szybciej zasypiały od osób, których stopy i dłonie były zimne. Co więcej, udowodniono, że przepaść pomiędzy jedną a drugą grupą ludzi można zamazać, ubierając nowe skarpetki. Po dziewiąte, jeśli ćwiczysz i jeśli nie możesz po prostu zasnąć, to ćwicz najbliżej trzy godziny przed snem. Udowodniono, że ćwiczenie nie sprzyja osobom, które nie mogą spać, a które ćwiczą przed snem. Po dziesiąte, jeśli oglądasz to w ciągu dnia pomiędzy trzynastą a szesnastą godziną, to nie zdziwię się, jeśli myślisz o drzemce. Dlatego jeśli się na nią zdecydujesz, to cała rutyna snu nie może zostać zaburzona, dlatego ogranicz drzemkę do trzydziestu minut.